Dzień dobry, ludzie, jak się macie? Dawno mnie tu nie było. Właśnie kończę się malować, mam ostatnie 7 minut jakieś? No, 5 już teraz. I wychodzę do szkoły. Mam na szczęście tutaj rzut beretem tylko po drugiej stronie chodnika, także spoko. Wiem, że się nie odzywałam znowu kupę czasu. Zmieniłam kolor włosów, <laughs> ale to wszystko dlatego, że po prostu tyle rzeczy się dzieje. I oczywiście ja bym chciała dużo rzeczy nagrywać, ale nie mam na to czasu, nawet jeżeli mam ponagrywane. No to potem ja to muszę zmontować, żeby nikt nie słyszał głupot, które wycinam <laughs> podczas gadania 15 minut i wycinam tylko te rzeczy, które chcę, żeby zostały. Co się pozmieniało? Pozmieniało się to, że poszliśmy któregoś dnia, chyba w zeszłym miesiącu, na śniadanie i kawę rano i wyszliśmy, już mieliśmy jechać do domu i się okazało, że nasz znajomy otworzył studio tatuażu parę drzwi dalej. No i wylądowaliśmy z tatuażami. <laughs> Także spoko, mam tutaj tatuaż teraz. Nie pokażę Wam w tym momencie, byśmy musiała roznegliżować, a tego nie chcemy. Więc tak, dzień dobry, dzień dobry. Tyle rzeczy fajnych się będzie działo w tym roku. Jedną umowę już mam podpisaną na coś, więc im bliżej będzie tego całego wydarzenia, tym na pewno się dowiecie o tym. A także to, zrobiłam 3 prace do szkoły, które są na późniejsze terminy. Pierwsza jest chyba 1 marca i tak dalej. Ja już je zrobiłam, żeby mieć więcej czasu właśnie na dokończenie niektórych spraw, na work experience, czyli praktyki, które zaczęłam 2 dni temu. Dzisiaj mam akurat wolne i właśnie idę do szkoły. Miałam nie iść, bo w sumie jestem sama z dzieciakami, oni są teraz w szkole, no ale jednak pójdę. Więc tak, tyle w sumie się zmieniło, żeby tak w skrócie Wam to wszystko opowiedzieć. No i widzimy się później. Będę Wam nagrywać dalej jakieś tam update'y, co tam u mnie. Może mi się uda jeszcze chwilę pogadać w aucie do Was, jak będę jechać po Aleksa, bo cały czas będę w szkole przez te 3 godziny wolnego. Ale jutro mam wolne, więc może to będzie włączony vlog, a może to będzie taki normalny vlog. Zobaczymy. Idę, bo się spóźnię <laughs> i tak nauczycielka pewnie przyjdzie później. No ale nieładnie się spóźniać, więc dopijam moją herbatę zimną już, bo ma ze dwie godziny już tu stoi w tym kubku. Bardzo zdrowo. No i uciekam.
Swoją drogą wylicytowałam sobie taki sweter i on strasznie drapie. On ma 5% czego? Coś mi się zadziało z telefonem i nie wiem co. W każdym razie mówiłam, że kupiłam sobie, wylicytowałam taki sweter i on strasznie drapie, bo ma coś tam <laughs> w składzie i drapie, i wełnę. Coś i wełnę, jakąś tam lamę czy alpakę. O, alpakę chyba. No i drapie, ale jest mega cieplutki. Także idealnie. Zabieram klucze, biorę swój make-up, żeby odłożyć na miejsce i śmigam. Ja już skończyłam zajęcia. W sumie nie zrobiłam niczego jakoś super ważnego, także mogłoby mnie nie być dzisiaj w szkole, dużo bym nie ominęła. No ale poszłam, byłam, wyszłam i tyle. Zaraz jadę po dzieciaki. Jeszcze ten po szkole, po Aleksa i po Emilki szkole. Jadę do koleżanki na kawę, więc tak, cudownie. Taką mamy pogodę piękną w lutym. Chciałam się do Was odezwać po drodze, jadąc, ale niestety mój uchwyt na telefon się zepsuł i telefon po prostu leci tak kaput na dół, więc nie mogłam. A chciałam Wam powiedzieć o tym, jak się dostałam na moje praktyki, bo to była taka historia dość długa i kręta droga, żeby do tej pani się dostać, dlatego że ja mam praktyki z taką panią, która daje talks, <laughs> jak to po polsku nazwać. Robimy takie workshops, czyli jeździmy do różnych szkół i placówek i po prostu mówimy ludziom o zdrowiu psychicznym, jak sobie z nim radzić, co powoduje nasze negatywne i złe emocje i samopoczucie i jak to po prostu regulować. To coś takiego robimy. Ta pani robi właściwie. No i przyszła do nas do szkoły dać nam właśnie taki talk i mi się to spodobało. No i mi się to spodobało na tyle, że ja po tym jej spotkaniu z nami zostałam z nią i pogadałam chwilę, zapytałam, czy jest w ogóle możliwość, żeby mieć z nią praktyki. No i ona powiedziała, że tak, że nie ma sprawy, że się do mnie odezwie.
No i słuchajcie, tak to było, kręta droga. No i ona zgubiła moje dane. Ja próbowałam się dostać do niej przez dwie różne nauczycielki, bo ja nie miałam do niej żadnych danych. No i w końcu się udało, że ta pani do mnie zadzwoniła ze 3 tygodnie temu i się zgadałyśmy, żebym z nią poszła w tym tygodniu. No i słuchajcie, w tym tygodniu ja powinnam mieć tylko praktyki w piątki, ale ta pani nie chodzi tylko w piątki, więc to też było swoją drogą takie, wiecie, no muszę opuszczać szkołę, żeby iść na praktyki, ale na szczęście jestem do przodu i moje nauczycielki no nie są złe, nie są mi za złe, że ja po prostu nie przychodzę na zajęcia. W każdym razie poszłam tam przedwczoraj, co było wczoraj, czwartek, to poszłam nie, dzisiaj jest czwartek, w środę, we wtorek poszłam pierwszy raz i ja ją tylko tam obserwowałam i słuchałam, co ona mówi. A wczoraj <laughs> pojechałam razem z nią do tej samej szkoły i ona mi pozwoliła, sama wyszłam z inicjatywą, że chciałabym, no i ona mi pozwoliła poprowadzić też te zajęcia, jeden taki slajd w PowerPoincie. No i słuchajcie, ja sobie ćwiczyłam to przed lustrem i tak w myślach i że powiem to, powiem tamto, że to i tamto, tu, tutaj takie obrazki, to pamiętajcie, to pamiętajcie. Jak ja wyszłam przed całą tą klasę, to była szkoła dla dziewczyn tylko, wyszłam tam i wszystkie osoby się na mnie patrzyły. I to ja powiem Wam, że to pierwszy raz, kiedy ja robiłam coś takiego w życiu, więc byłam mega zestresowana na początku, w trakcie i na końcu już później. I byłam tak zestresowana, że ja mówiłam niektóre rzeczy tak dobrze, a potem jak już usiadłam, to stwierdziłam, że kurde, miałam powiedzieć to, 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 tamto, tu mi umknęło, tamto. Ale ta pani na szczęście nadrobiła i nie powiedziała mi nic negatywnego, żadnego negatywnego feedbacku mi nie dała, tylko powiedziała, że wow, że super, że się cieszy bardzo, że jest dumna, że to wymaga dużej odwagi, żeby już na drugi dzień takich praktyk pójść i po prostu powiedzieć cokolwiek, że wie, że to jest stresujące, żeby wyjść i takie i co dalej, co z siebie powiedzieć, więc super, super to wyszło. Także mega się cieszę. W moim życiu się dużo dzieje ostatnio, ale się dzieje bardzo fajnych rzeczy, pozytywnych i po prostu nawet nie wiem, czego mam się trzymać, bo wszystkie drogi się wydają po prostu takie bardzo korzystne i super. I ta pani też mnie zabierze we wtorek przyszły na taką wycieczkę na drugi koniec Irlandii do niej, do siedziby, do pracy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Fingers crossed, albo trzymajcie kciuki. Ja będę trzymać kciuki. Super. Super. Nawet nie wierzę, że tak dobrze wszystko idzie, ale to jest mindset. Jak sobie zmieniłam swoje nastawienie, to wszystko się zmienia naokoło i to prawda, to prawo przyciągania i inne takie rzeczy, ja w to nie wierzę, ale trochę się sprawdzają. Także ja idę teraz po Aleksa i będę jechać z nim po Emilkę.
I potem na tą kawę, no i już w domu się do Was odezwę, no bo chciał, nie chciał, mój holder na telefon, uchwyt nie działa tak jak powinien. A jeszcze Wam pokażę na szybko moją torebkę naładowaną rzeczami do szkoły. Dostałam nową torebkę na urodziny i o Jezus, jest ciężka jak cholera, bo mam tam też laptopa. Ale fajnie, fajnie, wszystko jest fajnie. Rzucaj. 3. Raz, dwa, trzy. I dostajesz kartę, ale to nie, bo to jest dla dinozaura. Woohoo! You did all your homework. Collect 2 from the bank. 1 i 2. Proszę bardzo. A gramy sobie w taką grę Monopoly Junior. To Alex dostał od Mikołaja na święta i Emilce się bardzo ta gra spodobała. To jest niby 5+, ona jeszcze nie umie dobrze liczyć, ale pomagamy jej i jest super, tak?
Tak.
Łapki w górę. A, <laughs> żółwik. Super. Teraz mama. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz ty.
Jesteś udaje.
Nie, jestem just visiting.
To znaczy?
Tu jest jail, a tutaj jest just visiting. 4. 1, 2, 3, 4. Chcesz kupić muzeum?
Tak.
To 2 pieniążki płacisz. 2. Dziękuję i możesz sobie wziąć teraz pieska.
Tam dużo pieska.
Mhm.
Tam.
No dobra.
I cały czas za ten
Dobra, teraz mama. 2. 1, 2, a ja kupię bibliotekę.
To library.
To jest library.
Kulki.
Nie, to jest library. Czekaj, ja mam co? Pingwina. Z racji tego, że już jest ciemno, zimno i dość późno, bo jest po 21, a mi się dopiero udało uśpić dzieciaki. Planuję jeszcze trochę posiedzieć przy laptopie i zrobić parę rzeczy do szkoły. Sorry, pies mi się kręci i go słychać strasznie. I na tym zakończę tego vloga i myślę, że jutro stworzę następnego, bo będzie się dużo działo. Muszę iść do apteki, muszę jechać z autem do mechanika, do jednego z urzędów, zawieźć dzieciaki do szkoły i tak dalej, także będzie się działo. I pokażę Wam jutro moje notatki, bo kiedyś mówiłam, jak zaczynałam nagrywać z powrotem, jak szłam do szkoły, że kupiłam sobie zeszyty i byłam taka podekscytowana do tych notatek, a teraz trochę też inaczej to robię i mam te notatki po prostu wszędzie. Także Wam pokażę. Myślę, że niektórych to może zainteresować, jak sobie radzę z tymi notatkami.
I żeby się nie pogubić. No, to chciałam powiedzieć. Dziękuję za oglądanie. Sorry za psa. Możesz się uwalić. Tak, ty. I widzimy się w następnym filmie.